Jak to wygląda? O, właśnie tak. Także kurki mają czysto, na grzędach również posprzątane. No i super, a jak widzicie, noszą jajka. W ogóle patrzcie, mamy godzinę 15, a w zasadzie, no patrzcie, 15. A dużo kur jeszcze nosi, bo patrzcie, ta wejdzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 kur jeszcze w gniazdach. Także gniazda są pełne, przepełnione. Moje kury, tak zauważyłem, kurczę, lubią nieść wieczorkiem. Znaczy wieczorkiem, no może nie wieczorkiem, no. Przesadzam, ale tak popołudniami bardziej, no. A tutaj jeszcze sprzątnąłem trochę tutaj. Zaraz będę ogarniał też tutaj, żeby wymieść. Te drewna ogarnąć, bo też żeby już, kurczę, to się robiło porządek, bo przyjdzie zimno, kurczę, grudzień i wiecie, i nie będzie się chciało, nie? Nie będzie się chciało nic robić, no. Także tak to wygląda. Jeszcze tutaj muszę poogarniać i tak dalej, pozamiatać trochę, żeby porządku wprowadzić, ale chciałbym też się wziąć za te klatki, tylko tak myślę, co tu mogę zrobić. Myślę, że ten tył mogę robić, tylko sobie przestawię tą całą konstrukcję. Nie będzie łatwo, bo jest ona ciężka, tu by się przydał taki uchwyt dalej. No ale jak na razie nic takiego nie mam, także muszę sobie poradzić tak. Kurde, ciężko się to robi, naprawdę ciężko. Bym musiał jakoś tutaj, o, od tego wejść. Kurczę, nie, no bo ta deska ciężko, bo ta, wiecie. No dobra, przestawię sobie i widzimy się zaraz. Jak widzicie, tak będzie podłoga i kładę deseczkę, bo tutaj niech będzie taka właśnie 1,5 centymetrowa szparka. I tutaj tak robię, mam równiutko wtedy i sobie wtedy przykręcam. Wiecie chyba dlaczego, nie? Dlatego, że żeby po prostu... Czekajcie. O, teraz może lepiej. Żeby mocz spływał do tyłu, bo półki są pod skosem i tak dalej. Dobra. Przykręcimy sobie. Dwie tu damy, bo deska jest pęknięta. O, teraz się trzyma fajnie, chociaż nie wiem, czy tą deskę używać, kurczę, bo taka... Dobra, najwyżej wymienię ją. Dobra, fajnie siedzi. No i mogę wyjąć tą deskę. I tak to właśnie wygląda. I mogę lecieć dalej z innymi tutaj deskami. Tutaj jeszcze te dociąć będę musiał. Więc już powoli powstaje fajna konstrukcja.
Patrzcie, jeszcze gwóźdź. Trzeba by go wyjąć. Kura, ty co tam robisz? Patrzcie, kura tam jest. No wyłaź. Dobra. O! Czemu to jest mokre? Czemu ten młotek jest mokry? Nie wiem. Brudny? Nie. Opłuczę sobie ręce. Dobra. Jest dobra deska. Co, Brahma? Rośniesz w oczach, nie? Ta Brahma, kurde, już się nie mogę doczekać, aż będzie taka duża. <clears throat> Ale wszystko z czasem. Spokojnie. Dobra. I teraz chcę tak mniej więcej tak samo, no jak tu mam taką mniejszą, tu większą, to tu tak samo i tutaj teraz taka mniejsza. Także może iść na przykład ta. Bez znaczenia. I tak będę chciał to jeszcze wyszlifować fajnie i pomalować ostatecznie.
Kurczę, coś tu krzywo wyszło. A, bo ta deska schodzi, kurde. Lipa. Na to nie zwróciłem uwagi. Każdą by trzeba było lekko poprawić. Kurde. No i właśnie to jest to. Takie najgorzej, takie błędy, wiecie. Dobra, tą wystarczy. Tą poluzuję. O. Tą wyjmę. I tu już powinienem, o, naprostować. Tu szparki mogą być, nic się nie stanie takiego. Tylko widzę, że tutaj taka większa szparka będzie. Dobra, trochę tu. Kurczę, czy taka szpara może być? Co? A nie, dobra, tam trochę zejdziemy. I będzie dobrze. Tylko, dobra, tutaj już wkręcę na jedną, a tutaj zejdziemy. Zobaczymy teraz. No jest mimo wszystko, nie? Pytanie, czy zostawiać, czy nie zostawiać? Tak średnio. Tak średnio. Kurde, tu już takiej szerszej deski nie mam, bo ta nie. Dobra, na razie zostawię. I teraz chyba powinno być wszystko wymierzone dobrze. No tak prawie. Tak prawie. O, jest tam, kura przyszła. Kurde, no nie wiem właśnie co robić. Przykręcę może. Tam trochę bym też podniósł. Odrobinkę. O. No i takie szparki są, nie? I tu wtedy wychodzi no tak prawie, że równo. No równo. Równiutko wtedy wychodzi. Dobra, na razie przykręcę. Jak będę miał coś lepszego, to zawsze można wymienić.
Dobra. Okej. I teraz pytanie, bo będę musiał iść rozwalać palety i wyciągać deski. Także lecę deski i trzeba je obrobić i wtedy można działać dalej. Ale coś już kolejnego skończone. Także dobrze. No dobra, a dla gęsi, jeżeli chodzi o mieszankę, to tak. Jedno takie, o, niepełne i jedno małe takie. Gęsi i kaczek. Jedno tak, jedno duże takie, jedno małe takie. Taka jest moja mieszanka dla nich. O. I jedno takie. O, jeszcze tego dosypiemy jedno. I mają ładne jedzonko. Odejdź, Lakuś, odejdź. Dobrze, dobrze. No dobra, moi drodzy, lecimy zebrać jajeczka. O, patrzcie, stoi, niedużo dzisiaj zrobiłem, ale jadę niedługo do Castoramy. Dzisiaj w sensie i muszę kupić kantówki, wtedy będę mógł nieco więcej porobić przy tym. Bo tak to wiecie, brakuje mi tego, tego brakuje i wiecie jak jest sami, nie? Dobra, zbierzemy jajeczka, tak jak mówię. Ojeju, a ile kur tu jeszcze jest? Kurde. No dobra, no ale i tak zbiorę. A tu co, kwiatki jakieś? I tak muszę zebrać chyba, chociaż może nie. Może poczekam jeszcze trochę. Kurczę, no nie wiem właśnie. No ale dobra, zbiorę. 20 zbiorę. Jeszcze dwa zebrała mama dzisiaj rano, także trzeba doliczyć dwa. No i czekajcie. Mamy 6, 9, 12, 15, 16, 19 i 20. Dobra, 20 zebrałem i jeszcze dwa trzeba dodać, także 22 łącznie już zebrane są. No co, Czaruś, uważaj. No dobra, jeszcze lecę do gęsi dać im tylko pszenicę. Znaczy pszenicę, no mieszankę. Jedzonko, o, tak to lepiej zabrzmi. Ale jeszcze, moi drodzy, jeszcze chcę tutaj zapalić im światło.
I zobaczyć, czy są te nioski już te dorosłe. O, nie ma ich, patrzcie, może weszły tam. Super by było. Dobra, macie zapalone kurki i możecie sobie wchodzić ładnie i korzystać. Dobra, tu jeszcze wam nie zamykam. Ale jestem ciekaw, gdzie te nioski. Czy kurczę, bo z tego co widziałem to... O, są tutaj. Patrzcie, są tutaj. No to nie wiem, czy wejdą tam, czy tu, zobaczymy. Ty, Czarek, się nie czaj. Chodź, Czarek. Laki, Laki znaczy. Nie wchodź tam czasem. No. No dobra, także bierzemy jajka i lecimy do gęsi i kaczek. Co kaczuchy i gęsi? Przyniosłem wam jedzonko. I teraz jak to tu wygląda? Tu jeszcze macie resztkę, ale to wsypię kaczkom, a tu macie nowe, a to idziemy dać kaczuszkom. O, nie pływają, tylko chodzą na zewnątrz. No i patrzcie, kurde, no nie wierzę. Nie zjadły tego. Chyba. No patrzcie, nie zjadły. Nie wiem, co jest nie tak z nimi. One nie lubią w ogóle zielonego. Ojej, kaczuchy, kaczuchy. Dobra. Tu sypniemy im to. Dobra. I cyk, zrobione. To auto jest naprawdę super, jak widzicie. Wchodzi aż 3 metry. I ładujemy. Zapniemy sobie jeszcze zaraz. Ta decha mnie interesuje. Przydałaby się. Choć trochę. Coś tu jest napisane. Deska szarunkowa. Deska szarunkowa. Krawędziak. Nic o desce nie ma. Deska szarunkowa. Tu nie ma.
No nie ma. Powinno być gdzieś. Deska szałunkowa. Pójdę sprawdzić. Do sklepu. Wezmę metkę i sprawdzimy. Kurde. Nie zeskanuję pewnie. Weźmy to. Kurde. No dobra, to chyba zeskanuję. I pójdziemy sprawdzić, jaka cena. Dwie deski wezmę. Ta fajnie wygląda. Wejdzie. Wejdzie, kurde, ale tak no. Już kurczę, na sam koniec. Dobra, ta też fajna. Bardzo fajna. Dobra, weszło. To jest jednak dostawczak. Jeszcze zwiążemy to może sobie, żeby nie latało jakoś. O, jajeczka jeszcze proszę. Pięknie. Jajeczka. I jakoś to postaramy się związać, kurde, ale żeby oni tego nie chcieli wypakowywać. Nie, no raczej nie. Jak już to... Czekajcie. To wywalimy. Tu nigdy tego nie robiłem, szczerze mówiąc. Skoro to jest tak... Dobra, jakoś poplączemy, będzie dobrze. Tak, może. O, tak jest dobrze. Tylko że coś jeszcze. Kurde, jak to jest zrobione? Aha, i wychodzi tym samym. Dobra, czekajcie. Chyba wiem. Chociaż nie. Może to jest tak, o, tak. O, i tak, dobra, już wiem o co chodzi. Już ogarniam. Tak, okej. Tu jak najbardziej bierzemy. Okej, a tu tak. No, jeszcze by się przydało. No, i jakoś to siedzi fajnie.
Co? Lecimy zanieść jajeczka babci. 20. Spokojnie, nie. Nic się na ciebie nie zwali. Kolejna dostawa drewienka, której po prostu kocham. Lubię robić w drewnie, kocham. Patrzcie, jeszcze kupiłem siatkę zgrzewaną. 50 cm, taka właśnie tak wygląda. I no taka ocynkowana chyba, no ocynkowana, tak. I jak ona jest? No półmetrowa, tak jak mówię, i 5 metrów. Także patrzcie, tutaj teraz jak to wygląda. Tutaj idzie metr, tu idzie metr, tu metr, tu metr, 4 metry, no tam ponad może być, także idealnie. No i co? Zakupy zrobione. Powiem wam, że trochę się naczekaliśmy, żeby to zakupić. Była duża kolejka. No, ale wszystko zrobione, ale nie wiem, czy pani mnie źle nie policzyła, kurde. Czekajcie, tych kupiłem. A dobra, nieważne już. Już nieważne. Zobaczymy jutro, już mi się tego nie chce nawet robić. No i widzimy się za chwileczkę. No dobrze. Milek, jesteś tutaj? Jesteś! <laughs> Co? <laughs> Co? No co? No co? <laughs> <laughs> Oj, ty słodziak, ty słodziak. Ojej, no dobra, moi drodzy, także tak, co tu mi koty znowuż narozrabiały. Musimy jeszcze zebrać jajka, tylko że... O, patrzcie jak ciemno. A co? O co tu chodzi, powiedzcie mi teraz. Czemu to się tak zaklinowało? Co jest, kurde? Zahaczone tam jest? Nie wiem, o co chodzi. Kurde, latarki nie mam. Dobra, tu mam na szczęście z głowy, z telefonu znaczy. Tu jest zahaczone pewnie, co? O, tak jest. Także zamykamy kurki i widzę, że jedzonko trzeba wsypać i jeszcze zebrać dobrać jajka, tak. Tylko pytanie, ile ja zebrałem? Kurczę, bo już nie pamiętam. Bo zebrałem chyba więcej jeszcze później. Kurde, pamięć. Zebrałem tak, moi drodzy, właśnie teraz już wiem. 20, 20, zebrałem 40 i 2 rano mama wzięła, tak. Bo zebrałem jeszcze później 20, właśnie dla babci, żeby zanieść jej. I jeszcze 20 to, co w koszyku zebraliśmy, także no. Dokładnie tak, czyli mam 42. O, także myślę, że ładny wynik dzisiaj będzie. 45, 48, 49. O, dokładnie tak. 50, 51, 52. 52 jajeczka na dzisiaj. Patrzcie, jaka pusta tu grzęda. Fajnie wyczyszczona, super. No i co, kurki? A kogucik dasz się pogłaskać? No daj, daj się, daj, daj, daj. Drugi kogucik da się pogłaskać? Da się. Da się pogłaskać, da się. Dobry kogucik kochany. A tam nie ma kogucika, nie? Ile jest kur? 3, 6, 9. 9 kur na, no tak jak liczyłem, 20 cm na 20 cm na grzędzie kury to jest idealnie. To jest naprawdę ten wynik, którym się naprawdę musicie kierować. No wiadomo, mniejsze rasy mniej, ale mówię o takich wnioskach na przykład, nie? Dobra. Jeszcze co? Nilek tutaj. Jeszcze nakarmić muszę tu psiaki i tak dalej. Ale przejdę tutaj do ozdobnych, bo muszę je zamknąć właśnie tak. I co? I tutaj dajemy tak.
O, i niosek nie ma? To gdzie są? Patrzcie, kurde, jak na grzędzie ładnie siedzą. No to jest przepiękny widok. Pięknie, kurki, super. Super, naprawdę pięknie. Jak ładnie, kurde. Super, aż muszę was pochwalić. Tylko seramki tutaj malutkie nie są na grzędzie. Właśnie, jeżeli chcecie, jeżeli mocno jesteście zainteresowani, ale tylko odbiór osobisty kogucika seramy tego czarnego, to zapraszam, piszcie w komentarzu, ale tylko tych, no, zainteresowanych, bo mówię, i odbiór osobisty. O, no tu są te kurczaki. A zostawię już. Nie przyszły, nie chciały, to zostawię je, nic im nie będzie. Jedynie trochę będzie im zimno, ale dzisiaj noc ma być akurat ciepła, także mogę je zostawić. Pies będzie je pilnował, także o to się nie bójcie naprawdę. No i 51 jajek. Rewelacyjny wynik. A ja teraz sypnę jeszcze im jedzonka. Kurkom moim kochanym. Lakulek! Lakuś, ty też jesteś kochany. <laughs> To jest naprawdę super kotek. O. Jutro pewnie będę miał do odbioru warzywka. No zejdź, zejdź, zejdź. Warzywka z warzywniaka. Jutro mamy wtorek, więc myślę, że no, jutro tak. Myślę, tak chyba 3 razy w tygodniu. Wtorek, czwartek i sobota. Tak mi się wydaje. Także naprawdę super. Dobra, sypię im jedno. Albo dobra, już jak sypię, to sypię im jeszcze tutaj pół tego i będzie dobrze. Dobra. Okej. No co? Co, Trixinia? Dobra. Lecę jeszcze karmić zwierzęta. No i moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, oczywiście wiecie co robić. Suba na kanał, jeżeli chcecie zostać tutaj na dłużej. W komentarzu dajcie znać, czytam, odpisuję. Także lećcie w tych komentarzach, naprawdę lećcie. Z miłą chęcią czytam fajne, ciekawe komentarze. Także no. Do zobaczenia. Do jutra, siemano.